Inter-Welm prezentuje Skodę Octavia z silnikiem benzynowym 1.5 o mocy 150 koni mechanicznych. W samochodzie założone są felgi aluminiowe. W skład wyposażenia wchodzą reflektory w technologii Full LED z systemem automatycznego sterowania światłami. Fotele przednie są podgrzewane. Z tyłu znajdują się dwa miejsca USB do ładowania. W skład wyposażenia wchodzą także czujniki martwego pola, system kontroli odstępu z funkcją awaryjnego hamowania, podgrzewana wielofunkcyjna kierownica oraz panel dotykowy z radiem i nawigacją. Prezentowana Skoda posiada automatyczną skrzynię biegów oferującą ogromny komfort prowadzenia. Kierowca ma do dyspozycji kamerę cofania z czujnikami przód-tył. Oferowany samochód jest do zobaczenia w naszym salonie Inter-Welm w Bielsku-Białej przy ulicy Sarni Stok 1. Samochód jest sprzedawany w programie Das Welt Auto, oferującym sprawdzony przebieg, pochodzenie oraz stan techniczny. Na pojazd udzielana jest gwarancja. Aktualna cena znajduje się na Otomoto.